Promocja Kopic, przybliżenie historii miejscowości oraz dziedzictwa narodu Schaffgotschów to główne cele jesiennych spotkań z kulturą w Kopicach. Za nami kolejna edycja tego wydarzenia.
Spotkanie ma na celu e, przede wszystkim tutaj zachęcić e, po prostu osoby z zewnątrz, żeby po prostu przyjechali, zobaczyli, jakie piękne są przede wszystkim Kopice, przede wszystkim nasze ruiny pałacu, które mamy nadzieję, w ogóle wszyscy myślimy, że, że w końcu będzie to piękna perełka e, Kopic oraz Opolszczyzny.
W organizację wydarzenia zaangażowało się także sołectwo Więcmierzyce.
Pomagamy tutaj przy, przy kościele, sprzedajemy, zachęcamy i duchowo też jesteśmy razem z Kopicami. No jest przepyszny gulasz z dzika, z żurek, pyszne ciasto, kiełbaski, także i wiele, wiele innych atrakcji, losy.
Spotkanie przyciągnęło wielu zainteresowanych. Można było nabyć książki i pamiątki czy kalendarze. Uczestnicy mieli też okazję odwiedzić mauzoleum Schaffgotschów.
Takie wydarzenia są też okazją, żeby odwiedzić, też przy okazji wesprzeć tutaj społeczność lokalną. No niestety nie jesteśmy dzisiaj bliżej zamku, ponieważ tam trwa remont. W zeszłym roku udało nam się być na miejscu. Natomiast ludzie narzekają, bo jest piękna pogoda, można spacerować wokół tutaj kościoła, też tutaj na tym placu zabaw, a także po parku i podejść zobaczyć też tutaj zamek nasz.
Duże wrażenie na uczestnikach spotkania w Kopicach zrobił koncert organowy w wykonaniu Marcina i Mateusza Lauzerów oraz towarzyszącej im skrzypaczki Zofii Rudnik.
Dzisiaj wspominaliśmy Joannę, która tutaj została, Schaffgotsch, która została tutaj pochowana, i, i, a or, organy pamiętają jeszcze, te kopickie organy pamiętają właśnie całą rodzinę Schaffgotschów, i, a nawet jeszcze Siersdorfów.
Przyszedł czas właśnie do, do przywracania tej historii po niechybnych próbach unicestwienia prawdy czy historii o Joannie, o pałacu, więc te zniszczenia powojenne tych zabytków to takie było też i niszczenie pamięci o tych ludziach. No dzisiaj powiedzmy przywracanie tej historii to jest pokazywanie wielkości tych ludzi, ale przede wszystkim otwartości na służbę drugiemu człowiekowi.
Dziedzictwo rodziny Schaffgotschów w Kopicach jest obecnie niejako odkrywane na nowo. Dużą rolę w ocaleniu od zapomnienia tej historii ma lokalna społeczność, dla której szczególnie postać hrabiny Joanny może stanowić wzór do naśladowania.